Witam Państwa serdecznie w naszym następnym odcinku magazynu Na zdrowie. Dzisiaj będziemy mówić o takich problemach ze zdrowiem, które wynikają z naszej natury, ale także i z tego, co cywilizacja ludzka przyniosła. Mówimy o truciznach, o jadach, o ukąszeniach, o syntetycznych lekach i chemii domowej. Jak z tym walczyć? Lukrecja Borgia, znana trucicielka z okresu renesansu włoskiego, miałaby godnego przeciwnika w postaci pani doktor Magdaleny Głowackiej, konsultanta wojewódzkiego do spraw toksykologii klinicznej. Zapraszamy.
Poznański Oddział Toksykologii z Ośrodkiem Informacji Toksykologicznej jest jednym z dziesięciu regionalnych ośrodków toksykologii klinicznej w Polsce. Ośrodki te są elementem światowego systemu kontroli zatruć pod auspicjami Światowej Organizacji Zdrowia. Oddział Toksykologii w Poznaniu jest jednym z czterech polskich ośrodków odpowiedzialnych za kontrolę zatruć produktami biobójczymi.
Pani doktor, jest pani poznanianką. Przy czym, o ile wiem, pani rodzina nigdy nie była dotychczas związana z medycyną.
Moi rodzice nie pracowali, nie byli lekarzami, ale ja od właściwie wczesnych lat szkolnych czułam taką potrzebę, żeby zostać lekarzem i udało mi się to zrealizować.
W dziewięćdziesiątym piątym roku skończyła pani studia na poznańskiej uczelni. Jest pani w tej chwili osobą, która zajmuje już bardzo znaczące w środowisku stanowisko. Jest pani konsultantem wojewódzkim do spraw toksykologii. Skąd takie zainteresowanie?
Rozpoczęłam specjalizację z medycyny pracy, a następnie kontynuowałam edukację, kontynuowałam kształcenie, zostałam specjalistą toksykologii klinicznej. Trafiając do oddziału chorób zawodowych i toksykologii po ukończeniu studiów, trafiłam na wspaniałych ludzi. Ludzi, którzy również byli zakochani w toksykologii i którzy mnie tą miłością zarazili. Był to świętej pamięci pan doktor Andrzej Kostrzewa, który był ordynatorem oddziału w tamtym czasie, oraz pani doktor Irena Perlik-Gatner, która go zastępowała. I dzięki, dzięki ich pasji miałam szansę poznać to, to ciekawsze oblicze toksykologii i, i pokochać ją. Mam szczęście pracować ze wspaniałym zespołem.
Jest, należy do niego pani doktor Dorota Klimaszyk, która jest zastępcą moim tutaj, zastępcą ordynatora oddziału toksykologii, z którą pracuję niemalże od początku pracy zawodowej, a także pan doktor Musiałkowski.
No, wiemy, że trucizny towarzyszą nam wszędzie, że mamy je w domu, mamy je w przyrodzie, że towarzyszą także cywilizacji ludzkiej od dawna. Wiemy także, że wiele osób z tego powodu cierpi, a także nie jeden raz umiera.
Paracelsus powiedział, że wszystko jest trucizną, wszystko zależy od dawki. W związku z tym rzeczywiście na co dzień w życiu naszym spotykamy się z substancjami chemicznymi, syntetycznymi, czyli produktami, produktami, które człowiek wytworzył, jak i naturalnymi. W związku z tym leczymy pacjentów, u których dochodzi do zatruć przypadkowych, na przykład tlenkiem węgla, to jest cały czas bardzo duży problem, szczególnie tak, o, o, tak, tak.
Szczególnie zimą, przy nieszczelnych przewodach kominowych, prawda?
No i mi, pomimo, pomimo takiego postępu technologicznego co roku kilkaset osób w naszym ośrodku leczonych jest tylko i wyłącznie z powodu zatrucia tlenkiem węgla. Przypadkowe zatrucia grzybami to jest też, to jest też duży problem. Staramy się i, i my jako lekarze, i, i, i środki przekazu próbują prowadzić informacje o tym, żeby nie zbierać grzybów, których się nie zna, grzybów, które mogą spowodować zatrucie, a jednak co roku pacjenci z tego powodu umierają. Także i zatrucia przypadkowe substancjami psychoaktywnymi u osób, <clears throat> które eksperymentują z substancjami psychoaktywnymi. I myślę tutaj i o alkoholu, i o różnego rodzaju narkotykach, dopalaczach, lekach, jak i u tych osób, które no, używając, eksperymentując z nimi częściej uzależniły się i dochodzi do zatruć w przebiegu uzależnienia. <clears throat> No i ogromny problem, czyli zatrucia samobójcze, czyli próby samobójcze poprzez zatrucie róż...
Próby zastosowania trucizny po to, żeby odebrać sobie życie.
żeby tak.
Jeżeli mielibyśmy poradzić rodzicom przed wychodzeniem na grzyby, na co należy zwracać uwagę?
Jeżeli chodzi o ostre zatrucia u dzieci, to najczęściej dochodzi do nich z winy rodziców. Dziecko jest istotą ciekawą, szczególnie małe dzieci, ciekawską, które poznaje świat wszystkimi zmysłami, również zmysłem smaku.
Ciekawską wręcz.
W związku z tym to, co wydaje się dziecku ciekawe, często dziecko bierze do buzi, próbuje, nagryza, w tym również grzyby. Wakacje niosą dużo więcej zagrożeń, bo to przecież czas, kiedy wszyscy jesteśmy tacy rozluźnieni, Pracujemy trochę na pół gwizdka, być może niestety w niektórych sytuacjach również myślimy na pół gwizdka, chociażby wyjazd na działkę, na której może znajdować się jakieś pomieszczenie gospodarcze, w którym mogą znajdować się bardzo toksyczne substancje, które stosujemy w ogrodnictwie. Środki ochrony roślin, impregnaty do drewna, to są bardzo toksyczne substancje, które, które mogą gdzieś często, często niestety w nieoryginalnych opakowaniach, często w opakowaniach po napojach znajdować się gdzieś, prawda, odlane na chwilę.
Takie odlane na chwilę do butelki po napoju, tak?
Nie ma nic gorszego, nigdy nie należy tego robić. Substancje chemiczne należy zawsze przechowywać w oryginalnych opakowaniach.
W oryginalnym opakowaniu.
Z doświadczenia mogę powiedzieć, że do bardzo wielu zgonów u małych dzieci dochodzi właśnie po wypiciu przypadkowym substancji chemicznej, na przykład z butelki, no najczęściej po, po napojach. One bywają nieprzezroczyste, nie wiadomo, co tam jest w środku. A jeżeli chodzi o niektóre środki chemiczne, to wypicie łyku jednego lub dwóch przez małe dziecko może doprowadzić do zgonu.
Często zdarza się, że jest to na przykład podpałka do grilla. Rzadziej u młodszych dzieci w wieku przedszkolnym jest to alkohol. Często są to leki, które są niewłaściwie zabezpieczone przez rodziców, dziadków, pod opieką których dzieci zostają. W mniejszym stopniu innego rodzaju środki chemiczne, chociaż zdarzały się przypadki, gdzie środki chemiczne do ochrony roślin, pestycydy, do, to do podlewania kwiatów, do pielęgnacji trawnika. Z dnia wczorajszego nie wiadomo, czy dziecko zjadło. Teoretycznie preparat, który nie jest szczególnie toksyczny, lek, który normalnie jest stosowany w farmakoterapii osób dorosłych, było pod opieką babci, mamy, dziadka, wszyscy byli, dziecko prawdopodobnie zjadło tabletki. Ilość nieznana i wtedy musiało być przyjęte na oddział celem obserwacji.
Jak rozpoznać zatrucie?
W przypadku spożycia substancji toksycznej drogą doustną, to jakieś pieczenie w jamie ustnej, jakieś pochrząkiwanie, wymioty, bóle brzuszka to są jedne z pierwszych objawów, ponieważ trucizna działa głównie, prawda, na, na miejsce jej wnikania do organizmu, czyli tym, w tej sytuacji takim miejscem jest przewód pokarmowy. Jeżeli dziecko wypije substancję chemiczną nieprzeznaczoną do spożycia, to zazwyczaj wymiotuje. Po takich spontanicznych wymiotach, po spożyciu substancji toksycznej przez dziecko praktycznie zawsze dziecko powinno być zbadane przez lekarza, ponieważ e, nawet jeżeli dziecko spożyło substancję praktycznie nietoksyczną, taką, która się nie wchłania Z przewodu pokarmowego nie wywoła uszkodzeń narządów wewnętrznych. To sam fakt wymiotów może spowodować zachłyśnięcie treści pokarmowej, aspirację do płuc i może być przyczyną chemicznego zapalenia płuc i to są, to już jest stan zagrożenia życia. Z takimi sytuacjami mamy u dzieci dość często do, do czynienia. Zdarza się, że dzieci zjedzą trochę proszku do prania, wypiją trochę mydła w płynie albo jakiegoś innego szamponu czy innego detergentu. To są substancje, które same w sobie nie powodują ciężkich zatruć, ale sam fakt wymiotów i może spowodować właśnie aspirację treści pokarmowej do płuc i ciężkie, ciężkie powikłania płucne, które niestety czasami kończą się zgonem. Ja dlatego radziłabym, aby korzystać z pomocy specjalistów, żeby mieć pod ręką telefon do ośrodka toksykologicznego, gdzie można natychmiast uzyskać informacje co do dalszego postępowania. Mieliśmy takie z konsultacji telefonicznych takie sytuacje, w których rodzice popryskali dziecku małemu rączki, bo rączki tylko były odkryte preparatem odstraszającym komary. A potem no, mama w sumie wiedziała, że dziecko wkłada te rączki do buzi, ale jakoś nie pomyślała, że w ten sposób dziecko może, e, może prawda, wchłonąć tę, tę truciznę.
Że przenosi truciznę.
No i doszło do, do, u dziecka do, do takiego dość niebezpiecznego zatrucia. Także trzeba tutaj też rozsądnie stosować te preparaty.
Ale jest też inna droga zatruwania organizmu. Są ukąszenia, są, są poparzenia, jak na przykład no, znamy w tej chwili barszcz, taką roślinę, która jest niezwykle e, toksyczna. Jak na ukąszenia i poparzenia reagować?
Jeżeli jest to takie typowe użądlenie u kogoś, kto nie jest uczulony, należy to miejsce obejrzeć, zobaczyć, czy
Czy usuwamy żądło
usuwamy żądło, ale rozsądnie. Nie należy go chwytać, nie należy chwytać za koniec żądła, ponieważ na końcu żądła znajduje się zbiorniczek z jadem.
pensetą?
Jeżeli go, my, jeżeli go przyciśniemy, to wstrzykniemy jad.
Czyli możemy... S...
E, czyli najlepiej podważyć, a ktoś ma dłuższy paznokieć, troszeczkę paznokciem, albo, albo kart, jakąś kartą kredytową, albo pensetką chwycić, ale poniżej tego zbiorniczka i je usunąć. Szybko trzeba działać w sytuacji, kiedy gwałtownie narasta obrzęk, kiedy dojdzie do użądlenia w obrębie jamy ustnej, szyi, głowy, tak, widzimy reakcję alergiczną, ponieważ wtedy rzeczywiście mamy, mamy bardzo niewiele czasu na to, aby takiej osobie użądlonej pomóc.
Widzimy reakcję alergiczną.
Trzeba natychmiast wezwać pogotowie. To jest to jedna z osób, prawda, które, które uczestniczą w spotkaniu, powinna zająć się wezwaniem pomocy.
Powszechnie mówi się o zatruciach pokarmowych. Jak się przed tym bronić? Czy ta dziedzina, którą się Pani zajmuje, zajmuje się także zatruciami pokarmowymi?
Zatrucia pokarmowe to troszeczkę Inna sprawa, ponieważ do zatruć pokarmowych dochodzi w wyniku spożycia nieświeżych potraw, potraw zanieczyszczonych bakteriami i są to, jest to domena bardziej chorób zakaźnych. To są najczęściej zatrucia związane z zanieczyszczeniem, zanieczyszczeniem potraw bakteriami, które również produkują toksyny. Ale to jest domena chorób zakaźnych. My, to, my zajmujemy się leczeniem zatruć substancjami chemicznymi, szeroko pojętymi, dlatego że i tymi syntetycznymi, wyprodukowanymi przez człowieka, jak i tymi naturalnymi, pochodzącymi z roślin, grzybów, e, prawda, od zwierząt.
Od zwierząt.
Także to jest toksykologia. E, Na szczęście większość ostrych zatruć kończy się pozytywnie, całkowitym wyzdrowieniem. Śmiertelność w ostrych zatruciach sięga najwyżej jednego do dwóch procent. Także mamy też szczęście zajmować się pacjentami, którzy ze stanu zagrożenia życia powracają do pełni sił.
Dziękuję Pani serdecznie za poświęcony czas.
Proszę bardzo.